Na koncie trzynaście punktów. O jeden więcej zgromadził Fredrik Lindgren ze Szwecji. Wyścig finałowy to popis Polaka i po raz kolejny złoto wędruje do naszego kraju, a po raz pierwszy do Torunia.
A nie, nie było <laughs> takiej chwili, kiedy mogłem pod, y, powiedzieć, że, że, że jestem pewien tego tytułu. Ponieważ jechało szesnastu bardzo dobrych zawodników na można, może nie trudnym torze, ale bardzo twardym. Chodziło o optymalne przygotowanie motocykla. Mi pomagał Brian Karger. Chciałem mu podziękować za to, że przygotował mi tak szybkie silniki.
Karol podczas zawodów cały czas był skupiony na kolejnych startach. Prawdę mówiąc, nie za bardzo śledził wyniki rywali.
Kalkulowałem w niektórych biegach, gdyż po przegranym starcie nie, nie wdawałem się w niepotrzebną walkę i dowoziłem cenne punkty do mety, gdyż pierwsze pole było bardzo dobre i można powiedzieć osiemdziesiąt procent wygranych wyścigów właśnie było z pierwszego pola.
W niedzielę świeżo kreowany mistrz świata wystartował w turnieju pożegnalnym Mirka Kowalika. Tutaj też nie miał sobie równych. Po dwóch seriach startów Karol i Grzegorz Walasek zgromadzili po sześć punktów. Zawody niestety zostały przerwane z powodu ulewnego deszczu. Szkoda, bo przyjaciele Mirka z torów żużlowych nie żartowali i turniej do tego momentu obfitował w emocje. A Mirkowi w imieniu naszym i kibiców bardzo, bardzo dziękujemy.
To dla Was, to dla Was było wielką przyjemnością jeżdżenie na tym torze, zdobywanie punktów medali dla naszej kochanej drużyny, dla naszego Torunia. Mam nadzieję, że dzisiaj równie będziecie się dobrze bawić i do zobaczenia wkrótce.